Cześć, dzień dobry, z tej strony Ania Starmach. Jesteśmy na terenie warsztatów i już zaraz będziemy przygotowywali dania z gęsiną. Będzie tarta warzywna z burakiem i porem, a do tego gęsie serca, a następnie będą gęsie piersi podawane z jabłkiem, gruszką i przyprawami korzennymi. Mam nadzieję, że będzie pysznie i że uczestnikom się to wszystko spodoba i zasmakuje.
Dzisiaj gotowaliśmy dania z gęsią, dania też z podrobu, bo były serca gęsie, ale też i pierś na różowo z gęsi. No i do tego fantastyczne dodatki. Tartę z serem, z cukinią, z pieczonym burakiem i gulasz z sercami z gęsi.
Chciałam Wam bardzo podziękować za możliwość uczestnictwa w warsztatach, pani Ani, w ogóle całej obsłudze, za bardzo sympatyczną atmosferę, możliwość po prostu spędzenia popołudnia.
Bardzo dziękuję pani Ani za wspaniały wieczór. Życzymy powodzenia i do zobaczenia.